Hejo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Assassin's Creed Valhalla i lecimy pogadać z naszym młodym Oswaldem.
Silver, livestock, and a trophy from us.
No battle-dented Dane would ever follow this lump of lard into battle. I don't care how many shields he brings me.
You mean to say you refuse my gifts, Broder?
I don't have time for this.
It's a generous offering, brother. You'd be a fool to turn your back.
Refuse this and your shame will stain the name of your sons and their sons beyond.
Stay out of this, wolf-kissed. Take the gift. We have bigger problems.
One of Rued's men.
Aye. Sniffing around the outer walls, looking for an easy way to slip a few dozen men inside.
If there's one scout, there will be more. Something you might have learned if you kept him alive.
I was passing water when he surprised me. It was either him or my plow sword.
Dobra, zwiadowca to... Gdzie znalazłeś tego zwiadowcę?
Where did you find this one?
Just outside the Northwich walls, by the water's edge.
They'll be looking for points of entry to sneak a herd of raiders through.
Jesus. Find another scout. We'll question him.
I'll look around. The rest of you stay here and out of sight. If I find anyone suspicious, I'll bring him here. Rued scouts will be camped.
Okej, co mi doradza teraz gra? Znajdź i pokonaj jednego z zwiadowców Rueda. Widziano ich przy małych łodziach za murami North. Za murami, przy małych łodziach, czyli gdzieś w tą stronę? Mhm. Gdzieś tam?
Rued scouts will be camped near their boats outside the city walls. One of them will talk.
Któryś z nich na pewno puści parę z ust. No, tylko może być taki problem, że oni będą ginąć na każdego strzała ode mnie. I prawda jest taka, że musiałbym być strasznie delikatny dla nich.
Go, my eyes.
A nie wiem, jak to zrobić, bo delikatność z mojego łuku na przykład nie wchodzi w ogóle w grę. Ten typo mi tutaj nie pasuje.
There. Looks like one of Rued's men. Stay down, muckworm. I have some friends who would like to speak with you.
No i jak ja mam cię tam zaciągnąć?
Put me down! I tell you, I'm a cow farmer. Let me go, Dane.
You said you were a pig farmer just moments ago.
It is not beyond reason. I tend to many livestock.
You are as Dane as I am. Save your breath, liar.
Ciekawe, czy mogę wskoczyć na mury tędy? Nie. <laughs> Tak właśnie myślałem.
No i lecimy z nim na plecach na misję, nie? Tam ktoś rycy? Jezu. Ile my mamy do przebiegnięcia? Dobra, 100 parędziesiąt metrów. Rzućmy go na konia. To nie wchodzi w grę. Parę metrów można przejść z gościem, ale nie 100. Wiem, że nasza postać jest silna i w ogóle, ale bez kitu. Nie będziemy jej przeciążać. Ale ten też dobry. Spotkał zwiadowcę, od razu go zaorał. A tu też byłem ostatnio. W tym miejscu. Bo pamiętam, że biegałem sobie tutaj w środku za jakimiś rzeczami, żeby pozbierać. Średnio mi to wyszło? W sensie inaczej. Wyszło mi to, tylko nie znalazłem tutaj potrzebnych mi surowców. Jaki?
Did Rued send you too? Speak now and you may live to see tomorrow.
Arger swine.
That won't make you any friends here.
A scolding like that is a mortal offense, boy. I'd kill the bastard. Don't give him time to act again.
I'll ask once more. Why were you lurking around Norwich's walls?
I came to pay my respects, Lord. To Oswald, the whimpering Saxon ergi of East Anglia.
You have scolded this man twice with forbidden words. It's now his right to kill you.
Lick my dunghole.
Here is the tongue I use for licking. How does it feel against your ass?
When the braziers lit at Dunwich, Rued and his men will rally. They mean to attack Northwich by its weakest wall. <laughs> You English Danes are soft as butter now. Rued sends his blessing, lady. He'll see you again very soon.
That's enough to go on. Time to die.
That wasn't necessary.
He insulted you before everyone gathered here. You should have struck him down yourself.
Trzeba go troszkę nauczyć takiej ogłady wikińskiej, nie?
I will not have blood spilt needlessly in my kingdom. This has to end.
Alive, this man was a risk.
Oswald, albo się nauczysz.
This man spoke as if he knew you.
Rued was my husband.
What?
You're married already?
I was. We've been apart for 5 summers.
What?
I never expected to see him here, and I never wanted to.
East Anglia's prosperity depends on our safety and unity. With Rued's clan stomping around, neither is possible. I must speak with myself, man to man.
Używane naczynia nie są najlepsze.
There's no place for him in East Anglia. You must hear it from me.
Right. I'll start looking for a new king tomorrow. It was good to know you, Lord.
Hello.
Rued will eat your lungs for supper, Oswald. Steer clear of him.
If I'm to be a worthy king, I must meet the man who bedevils us. I'll light the brazier at Dunwich and face him when he comes.
You sure you want to do this? Meeting Rued in the open comes with many risks.
It's the only way. We must face him head on, and we cannot wait.
Ah, pozwól mi tam.
Come, Oswald. We make for Dunwich.
And of course, I will see the lot of you there as well. Else the songs of your cowardice will ring out over the generations. I'm sure you're heading to Dunwich any moment.
Ale ja chcę go sam zabić. Dajcie mi go samemu zabić. Nikt nie chce mi się poddać. Dobra, najbliżej jest z... Dobra, tu niby jest szybka droga, tu jest droga, tu jest droga. Stąd tą drogą tędy. No i tak jest kawałek. Nie, chyba najlepiej jest w tym momencie pobiec pieszo.
Need I remind you wags Halfdan will do this if East Anglia falls into Rued's hands?
Wiem, że to głupie, ale <clears throat> mniej więcej interpretując odległość i tak dalej, to chyba najszybciej właśnie dotrę tam na nogach. Znaczy na nogach. Wilczkiem oczywiście. O ile mnie dogoni. Aha, i jak trzymam X-a, to jak on mnie dogoni, to od razu na niego wsiądę. Ciekawe rozwiązanie. Dobra, tu można przebiec przez mury. Tak jak w Dunwich zapłonie ogień, to przygotuje się armia, no. Ja pierdzielę, oni mają takie dziury w murach. Takie, że po prostu można przeleść. To nad czym oni się w ogóle zastanawiają? To miejsce się w ogóle nie nadaje do jakiejkolwiek obrony, do niczego.
Nie, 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 bo ty mi polecisz do mojego znacznika, a ja sobie zaznaczę, żebyś ty mi leciała do misji. No i już ciulowo poleciałem. Widzicie? Bo to trzeba tą ścieżką. Tak. Okej. No i ona teraz powinna jechać na ładnie, dokładnie tam, gdzie mamy misję. Ciekawie się rozwija ta sytuacja. Fajnie z tym, że będziemy walczyć z całą tą... Znaczy, no właśnie. Fajnie, nie fajnie. Ja chciałbym, żebyśmy po prostu zaatakowali Rueda, poczekali, aż oni się zbiorą na jakimś otwartym polu, czy przygotują się do walki, czy coś w ten deseń i wtedy po prostu ich zaatakować, nie? Nie pertraktować z nimi, nie próbować się dogadać, tylko od razu ich najechać. Zaraz jak tylko zbiorą jakąkolwiek armię, jak tylko zaczną się zbierać, albo jeszcze lepiej, atakować ich jak będą dojeżdżać do tego miejsca, przygotować całą armię i robić taką im partyzantkę, nie? Dużą ilością ludzi na małe, zbliżające się oddziały. To jest teoretycznie najlepsze, co można zrobić, no. O, dzień dobry. Dzień dobry i dobranoc. No. Przestrzeliłem mu nad głową. Irytujące jest to, jak uciekają niektórzy łucznicy. Już dawno by zginął, a ten ucieka. Dobra, jeszcze 60, 50. Ale on też jest. Nie musiał ginąć.
Dunwich. Rued's men tore through it.
Eivor, you made it.
No coś ty. Ja dotarłam? A już myślałem, że zginęłam.
Dunwich.
Ale zajebiście wygląda ten mój strój ulepszony na tą mityczną jakość.
It is time to light the brazier.
Ruther, Valdis and I will scout the dock. Make
Oswald and I will hold here until...
The front gate is heavily guarded.
I'll find my own.
We'll be watching you back.
A mogę tak po prostu wbić tam? Tak na chama. Tak totalnie na chama. Wiem, że mam tam teoretycznie
Dunwich. Now to clear out Rued's men and light that brazier.
szukać jakiegoś wejścia bocznego czy coś. Ja po prostu tam
This place is heavily guarded.
wbił tak na totalnego chama. Dokładnie tak, jak to teraz robię. Dobra. Co my tutaj mamy? Uuu, tam są jakieś złota.
Długo mi nie pozwalało podnieść. W sensie wiem, że to mi nacelowuje na przeciwnika i jest pod tym względem fajne, ale nie mogłem podnieść celownika, żeby wycelować mu w łeb. A bez strzału w łeb niestety ich nie zabijam. Jeszcze nie mam aż tak dobrego łuku. Tu mogę przejść po prostu, nie? To jest szmatka. Dobra. Tutaj dołem. Mamy skrzyneczkę. Aha, to jest wejście poboczne. Tędy mogłem wejść, żeby wejść po cichu na przykład. No cóż, nie? Ale i tak tędy poszliśmy, żeby zebrać skarb. No. Wyskakuj, wyskakuj, wyskakuj. Kurde, tam są złote rzeczy. To jest jakby poniżej. No dobra, to będziemy myśleć za chwilę. No, prawie ci to wyszło. Niestety tylko prawie. Ojeju, to było brutalne. To było brutality fatality. Dobra, giniesz. Nic interesującego. Zabierz klucz. O właśnie, spoko. Tutaj ktoś mnie dostrzega. A, tu jest typek. Pierwszy raz sobie wykonaliśmy ten atak. Dobra. O, zniknął. Ten pan zniknął. A jak to tak? A jak to tak? Jest tu na dole. Mnóstwo kurczaków! Pogrom kurczaków! Nie, ale tu naprawdę było ich wpierane. Dobra, odsuwamy to na szybko. Tutaj pewnie trzeba to kluczem otworzyć, dokładnie, tym co był na górze, co go zebraliśmy. Tu mamy księgę, a tu mamy skarb. Rozwinięcie zdolności cios w biegu. Nie, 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 nie tędy, nie tędy, nie tędy, tędy. Tędy, tędy, tędy. Tutaj, tak, no, do góry, do góry. Dawaj, Eivor, dawaj, Eivor, dawaj, dawaj, dawaj.
Skład członków klanu Rueda. Okej. Ja myślałem, że ja mam tutaj ich... Że ja mam ich tutaj tylko zapalić ten cały kosz. Obym nie spadł. Oby gość nie miał przy sobie czegoś cennego. Oni uważają się za wikingów, jakichś silnych. Napadają na tutejsze wioski. Takie pipy duły, że hej. Tam są. Tu jest typek. Tu jest raz. Ale pudło zrobiłem. Ej, no nie, no to już powinno było trafić. Tak się nie bawimy. Czy któryś z nich przeżył? Nie.
That's the last of them. Once the brazier is lit, the rest of Rued's men should arrive.
Czekajcie, tak powinno podpalić strzałę i kosz... Kosz jest tam. <laughs> Przestrzeliłem. Oczywiście. Oczywiście za daleko. Dobra, to teraz ładnie pochodnią go podpalimy. I co, mają przypłynąć tutaj do brzegu?
Odin gifts me a bargain. A few dead men at my feet in exchange for a ripe East Anglia and my wife returned. What a day!
Dajcie mi go zabić. Bardzo proszę.
I don't know you.
To będzie dłuższy odcinek. Nie musisz mnie znać, układaj się z przyszłym królem, nie ze mną.
Any questions you have, you ask the King of East Anglia, and bend the knee while you do.
Who called for me? Was it you, Valdis, my love?
Why would I call you now, after 5 happy years away from your stinking balls?
Oj.
I called you, Rued.
You? Oswald, the hopeful king of East Anglia?
And Valdis's husband-to-be.
Mam kamerę włączoną teraz.
Take your men and go. East Anglia is strong with Saxons and Danes united. It will not fall to raiders.
Must I set sail for Denmark with nothing to show for the journey, after coming all this way?
You'll have my weight in silver, and an abundance of livestock and grain.
I've taken 10 times that already. What's the real prize? I'll make you an offer, Pigfoot. A home gang, just you and me, for the future of your kingdom.
I accept. I accept. A fight to the death.
East Anglia's the prize. Let it be heard. Wait! The hazel is laid! The square is made.
I ciekawa sytuacja.
When you see a chance, lead Valdis and the brothers to safety. They must not fight today. East Anglia needs them.
Let me be your champion.
No. He called on me.
Whenever you're ready, King of Sheep Shit.
Czemu?
I'm ready!
Koleś, dostaniesz taki wpiernicz. Przecież nie ma szans.
Another Saxon king has bent the knee.
No, przynajmniej raz mu przywalił.
Call me king before I got you. Fighting dirty, are you? Yeah? King Rued commands you to die!
Zrobi coś teraz?
Call me king!
Odgryzł mu język? Obaj spadli. Lecimy za nimi, ja tam skaczę.
Go! Now!
A czemu ja mam stąd uciekać? Ja ich wszystkich powybijam. Nie kumam tej akcji.
Remember Braki's double thrust? Ah, God curse you!
Póki mam strzały, to ja mogę was tutaj wszystkich powybijać. Ale wy się chyba respicie. Wy się chyba respicie. Bez końca. Także to by było bez sensu. Aczkolwiek mógłbym ten zamek sam odbić, <laughs> całą tą armię sam wybić. Jednak tutaj przewaga mocy daje naprawdę ogromną przewagę w tej grze. To jest drastyczna różnica. To nie są jakieś śmieszne punkciki czy coś.
They're breaking off.
They've given up for now.
No to trzeba lecieć po młodego, bo młody żyje. Na pewno.
Let's put some distance between us. We can...
By Thor, he...
We should go back.
Mógł przeżyć upadek.
Oswald may have survived.
It's possible.
Rued's men will press their advantage. We must be ready when they attack.
We'll go to Norwich. Meet me there when you can.
He died a hero, there's no doubt. If his god won't take him,
Jeśli jego Bóg go odrzucił, przyjmą go wojowniczki Odyna. To jest dobry tekst. Ale dobra, my kończymy w tym momencie odcinek. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało. I chyba ja na dzisiaj kończę, aczkolwiek jest taka sytuacja, bardzo bym nie chciał, ale chyba będę kończył. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, do zobaczyska następnym razem. Na razie, cześć!